Zapraszamy wszystkich na przedstawienie pod tytułem Księżniczka na ziarnku grochu. Powiem wam coś w sekrecie. Był sobie raz król na świecie. Przy królu była królowa, a przy nich syn, pusta głowa. Król stale chrapał i chrapał, do pracy mały miał zapał, a czego szukał na świecie, o tym się z bajki dowiecie.
Najjaśniejszy panie, trzeba już przerwać spanie. Niech król miłościwy wstanie. Sen ma twardy jak chłop. Mości królu, hop, hop! Ważne wieści przynoszę.
O, co proszę?
Powiadam, ważna sprawa.
Budzić mnie nie masz prawa, gdy, gdy się we śnie pogrążę.
Najjaśniejszy panie, powrócił młody książę, zaraz przed tobą stanie. Trzeba wydać orędzie.
Dwóch błaznów teraz będzie.
Co ty tam gadasz, Paziu? Mów ochmistrzu wyraźnie. Syn wrócił? Daję słowo. Słyszysz, żono? Królowo?
Co, co, jakieś nowiny? Wrócił nasz syn jedyny? Nareszcie! Gdzież on? Żwawiej! Wołaj go, niech się zjawi.
Widziano go na placu, zbliża się do pałacu i on, i jego świta, lud go po drodze wita. Witają go dworzanie, za chwilę tutaj stanie.
Niech wystrzeli armata na cztery strony świata. Szykujcie ucztę huczną. Chcę przyjąć syna ucztą. Chcę, chcę przyjąć gościa radą. Niech się tu goście zjawią.
Zaraz, zaraz, jeszcze chwileczka. Niech wytoczą miód w beczkach, a kucharzowi powiedz, żeby upiekł makowiec stumetrowej długości na dwa tysiące gości.
Słyszysz? Trąbią trębacze. Zbliża się syn nasz miły. Słyszysz? Trąbią trębacze. Zbliża się syn nasz miły.
Czekać już nie mam siły. Chodź tu, niech cię przytulę, niech cię uściskam.
Przywitaj się i z królem. Pozwól, żono, że księcia wezmę w swoje objęcia. Pokaż się. Urosłeś, wypiękniałeś i zmężniałeś.
Lecz pewno nie zmądrzałeś.
Ojcze, matko, podróż mi przeszła gładko. Chętnie wróciłem wreszcie, ale się zbyt nie cieszcie. Byłem w zamorskim kraju, w królestwie Baju Baju i w państwie Patataju, na morzach lazurowych, na wyspach kolorowych i dziś w rodzinne strony wracam bez narzeczonych.
Królestwie Baju. Nie martw nas, mój synu, cóż tego jest przyczyną? Czy jest księżniczek mało? Mów, czemu tak się stało?
Księżniczek dużo bywa, lecz która jest prawdziwa? Czy ta, co tupie nóżką i zimne ma serduszko? Czy ta, co w złocie tonie i najbielsze ma dłonie? Czy ta, co dla ochłody codziennie jada lody? Czy ta, co w morzu pływa? Która jest y, prawdziwa?
Z tym, synu, różnie bywa, tylko niewiele osób zna niezawodny sposób, by poznać, czy księżniczka jest prawdziwa, czy fałszywa.
Nie troszcz się, synu, o to. Zdij szatę szczerozłotą, bo uczta się odbędzie. Wydałem też orędzie.
Dziś z całego kraju na ucztę przyjeżdżają dziewczęta, białoliczki i panny i księżniczki, a spośród nich prawdziwa przybędzie jako żywa.
Odpocznij do wieczora, a kiedy przyjdzie pora, licz na mnie.
Wśród różnych głupich lalek
Wśród różnych głupich lalek znajdziesz żonę z lalek.
znów obrażają mnie dranie.
To im nie ujdzie płazem, zaraz ich pasem złożę.
A ja się nic nie boję.
Nic nie boję. Niech wiedzą wszyscy i wszędzie, co głosi królewskie orędzie. Uwaga ludzie, uwaga! Król miłościwy wymaga, aby prawdziwe księżniczki założyły złote trzewiczki. Jadą, jadą księżniczki, rżną ułane koniczki, błyszczą złote trzewiczki.
Śnią jedwabne spódniczki, jadą, jadą do króla, a wiatr w głowach im hula.
Już pięćset odfajkować i następną wprowadzić? Księżniczka w ręce panu.
Najjaśniejszemu panu jest znana moja matka, księżniczka Marmolatka, co była wychowanką księżnej ta wyspianką. A ja chcę zostać księżną i damą być zamężną.
O nie, my nie kochamy tak cukierkowej damy.
Księżniczka pięciu sosen.
Mam siedemnaście wiosen, mój dom kozami kreśli. Gdy śpiewam pieśni. Mam cztery srebrne kozły, które mnie tu przywiozły. Mam dwa tygrysy rącze, które w zaprzęgu łączę i lwa ze złotą grzywą.
Ona jest jeszcze mała, na pewno wypłaka.
Wygląda, wygląda na prawdziwą.
Aha, wygląda na prawdziwą, lecz ja wyznaję szczerze, w prawdziwość jej nie wierzę.
Księżniczka wędrowniczka w zielonych rękawiczkach.
Królu, królowo, książę, z daleka tutaj dążę. Po świecie wędrowałam, wzdychałam, rozmyślałam. Wierzę, że na mężcie, to największe szczęście, to mnie zarządzić pan, jak będziemy żyć w pokoju.
Jest bardzo urodziwa, wyznaję szczerze, w prawdziwość jej nie wierzę.
Księżniczka, księżniczka hulajnóżka, tańcząca na paluszkach.
Najmiłościwszy panie, przybyłam na twe wezwanie. Jestem jak puszek drewna, jestem jak piosenka śpiewna, ja wśród motyli mieszkam, od opinki od orzeszka. Zrobioną mam karocę, fruwam i trzepocę, tańczę w niej i nocę. Ta swyra moja postać moim mężem mógłby zostać.
Daleko jesteś zwiewna, a zwiewna jest niepewna. Przypływa i odpływa. Nie, ta jest nieprawdziwa.
To była pięćset szósta, sala jest całkiem pusta. I dziewcząt krwi książęcej nie ma już król więcej.
Każ pozamykać bramy, a nas pozostaw samych. Szyby w ulewie mokną, trzeba zasłonić okno. Zbliżcie się, drodzy moi, coś tam pod bramą stoi.
Dziewczyna, spójrzcie, bosa, deszcz spływa jej po włosach, po czole, po policzkach.
To przecież jest księżniczka, księżniczka, o mój Boże, sam bramę jej otworzę. Miłego gościa mamy.
Nie mam wyglądu damy, nie jest to nie gani, najmiłościwsza pani.
Jaka drżąca, ziębnięta, siniałe ma rączęta, a jaka miła, gładka.
Ja jestem Pirlipatka. Swój pałac mam daleko, za górą i za rzeką. Gdy jechałam przez lasy, oś pękła u kolasy. Więc dalej szłam piechotą, przez, przez las, przez deszcz, przez błoto. Pantofelki w kałuży zgubiłam podczas burzy. I przychodzę na wezwanie, najmiłościwszy panie.
Idź, Pirlipatko, z pazem, poszukaj szafy moje, tam znajdziesz różne stroje. Godnej tak pięknej damy, a potem wróć, czekamy.
Prawdziwa czy fałszywa? Dowiemy się niebawem, lecz panny służebne do tego są potrzebne.
Rozerwuj szybko łoże, to ze słoniowej kości dla honorowych gości.
I materaców osiem, dobrze nabitych łosiem.
To matera.
Do tego dziesięć pierzyn, wypchanych jak należy. A z wiecznego lochu przyniosę ziarnko grochu.
Połóż tu ziarnko grochu. Dobrze, a teraz po trochu u, y, u, ułożymy materace. No prędzej kończymy pracę.
Równiusieńko, równiusieńko. Trzeba wygładzić ręką. Jak to się nazywa? Chyba Jasieczek i gotowe. No, więcej naszej pomocy nie trzeba już. No, chodźmy spać, będzie długo. Noc mamy dzisiaj krótką.
Najmiłościwszy panie, królowo miłościwa, książę, znowu przybywam, lecz nieco odmieniona.
Spójrzcie, ojcze, o jakaż piękna ona. Spójrzcie, ojcze, matko.
Księżniczko Pirlipatko, jaśnieje twa uroda, jak letni błękit nieba, lecz ci odpocząć trzeba. A oto jest gotowe łoże z kości słoniowej, puchem usłane gładko, dla ciebie, Pirlipatko.
Idź właśnie do księżniczki, przestaje za drzwiczki, przyprowadź ją tu żwawiej, bo król się niecierpliwi.
Jestem na starym jazu, każde twoje życzenie pragnę spełnić od razu. Przyprowadzę księżniczkę, migiem na jednej nodze, tam także bardzo ciekaw, jak się stało w niewolę.
Najmiłościwszy panie, przychodzę na wezwanie.
Witamy cię, księżniczko, czemu tak blade liczko? Powiedz, księżniczko mała, czyżbyś niedobrze spała?
O, nie zmrużyłam oka, chociaż noc była bardzo głęboka, bo leżałam, nie kłamie, na czymś twardym jak, jak kamień. Ciało mam całe w sińcach pobolało. Noc taką, proszę wierzyć, nie każdy mógłby przeżyć.
Spójrz, synu, oto ona, wyśniona narzeczona. To prawdziwa księżniczka, od głowy do trzewiczka. Skoro grochu ziarenko było dla niej udręką.
Niech lud mój się weseli, będziemy wreszcie mieli żonę następcy tronu. Niech bije tysiąc dzwonów, niech trąbią trębacze.
Niech wiedzą wszyscy i wszędzie, co głosi królewskie orędzie. Nasz książę, następca tronu, przy dźwiękach tysięcy dzwonów, jak każe zwyczaj, zwyczaj rycerski, porzucił stan kawalerski i księżniczkę pojął za żonę.
I wszystko jest załatwione.
Księżniczka jest przepiękna, taka wiotka słodka
Panienka, a ten książę zakochany, aż po uszy w tej damie, zakochali się w sobie, a wesele ja im zrobię. Król z królową się cieszyli, na weselu ich tańczyli. I służące pomagały, zaproszenia wysyłały, a księżniczki rozpaczały, swą odmowę przeżywały, służące też tańczyły, od swej pracy odstąpiły, ładnie ciągle podśpiewywał, tańczył, skakał i wydziwiał. Wszyscy z sobą tańczyli, no i w zgodzie sobie żyli. I tak oto się skończyła historia ta prawdziwa. My tu jeszcze z królową jechali i z daleka wam machali. My tu jeszcze powrócimy i na scenie show zrobimy. My tu jeszcze powrócimy i na scenie show zrobimy. My tu jeszcze powrócimy i na scenie show zrobimy.